Może pan się przedstawić, jak się pan tu nazywa?
Dieseterelukikukukulukulukulukulu Hipetrenitototolutolutul. Dzisiaj jaja będą, nie? Mega jaja będą. Potrącimy człowieka.
Ała!
Pojedziemy prosto. Żyje, więc nic mu nie jest.
Obama!
Na chodnik.
Chodź, ja ci pomogę.
Na chodnik zejdź.
Spokój.
Stawaj plecami do mnie, nie patrz się w moim kierunku.
Tego nie rozumiesz, że nie patrz w jego kierunku, plecami masz się odwrócić.
Mamy śmierć na miejscu.
Trzeba wezwać
Ja już go waliłem 8 razy w głowę, kurwa.
Zaatakował agenta federalnego, nie ma tutaj co zbierać po nim.
No to go dawaj na dołek normalnie.
Jaki na dołek, on jest nieżywy, widzisz, co tutaj kurwa leży obok niego mózg.
A.
Jakie la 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 kur... Zsiadasz tego. Zsiadasz kur...
Patrz, patrz.
No kur... Mówię zsiadasz.
Eszmen, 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 eszmen,
No co, eśmiek, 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 zresztą. No a jakie ben kur... To ci zaraz zrobię, z dupy. Jasień się nie wiecza.
Wie pan, że jest takie powiedzenie do 3 razy sztuka. Jeśli pan mi znowu powie złe imię i nazwisko i SSN, to będę musiał pana zaaresztować.
Sztuka? Sztukę to ci mogę wyjebać.
Tak.
Do góry ręce mówię.
Dobrze.
Stoisz, On jest szybki, on jest naćpany czymś. Człowieku, zatrzymaj się. Moment się zatrzymaj.
Nie ruszaj się.
Przepraszam, dobra.
Kładź się na ziemię w tym momencie. Kładź się na ziemię. Na ziemię się kładź, mówię.
Tak.
Kładź się na ziemię.
Jestem.
Kładź się na ziemię, kurwa. Na ziemię się kładź, mówię. Mówię, żebyś się kładł na ziemię.
Ła!
Jestem za tobą.
Czego nie rozumiesz, że masz podejść pod ścianę? Wchodź do tej celi i podejdź pod ścianę.
Jestem pod ścianą.
Do celi pod ścianę.
Jesteś jak ściana, nie da się ciebie przesunąć.
Wejdź do celi pod ścianę podejść. Raz.
Dwa.
Mam ci pomóc?
Przepraszam. Nie, nie wejdę.
Ty już masz zwidy, psycholu.
O, cześć.
Cześć.
Proszę mnie uratować.
ID mi swoje daj.
Słucham?
ID swoje. Dowód osobisty.
Skrót ID to I don't i H to have.
Dowód osobisty mi dawaj swój.
Dobrze.
Również.
Ej, powiem wam, że ta rozprawa to jest kur... Tak. Dobra, jadę.
Reagujemy.
Czekajcie, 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 chłopaki. Czekajcie, jadę.
Panie, jak pan jeździ?
Co z nią?
Co jest kur... O ty skur...
Przepraszam, przepraszam, nie chciałem.
W momencie odwracasz się do karakary, do auta, które stoi za tobą i kładziesz ręce na dachu jego, na szybie, na czymkolwiek.
Nie dosięgnę do dachu.
Dobrze, w takim razie na szybie, na czymkolwiek. Powiedziałam na aucie. Zejdź mi z tego auta.
To nie na pace?
Masz położyć
ręce na pace. Zejdź z tego auta, połóż dłonie.
Mam ręce na pace.
Pojazdu.
Zejdź z samochodu, jak żebyś nogami stał na asfalcie.
Przepraszam.
I oprzyj ręce.
Jebiecie?
No. O kurwa, gangster! O, widzę, że na dobrym miejscu zaparkowałyście.
No. Ty chyba na nieprawidłowym wypierania Sandy.
Daje Prima albo ta postać rozbija się, koniec, nie? To już jest śmiertelna prędkość, więc szybko. Spokojnie, chciałem zaparkować. Przepraszam.
Tak, spokojnie.
Witam funkcjonariuszy, jak...
Dzień dobry, dzień dobry.
Obywatelu, ja już ostatnio z obywatelem rozmawiałem.
Dzień dobry.
Jarajcie zioło.
Ło. Ło. Ło.
Zioło, jest jarane,
Ło.
Po taniości sprzedamy.
Jest jarane.
Pobudka!
Mam bombę! Odjeźdź, mam bombę! Odjeźdź, mam bombę! I mam kurwa sąsiad. Mam bombę! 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 Kurwa, mi nie wierzą. Wysadzę ich wszystkich, umrą.
Dziadu, zatrzymaj się.
Mam bombę! Mam bombę! Słyszysz, mam bombę! Nie mogę, kurwa, siedzi to człowieku zadzwonią. O kurwa. Dobra, nie mogę. Bo ale sobie sąsiad to słyszy, ty. Pipi, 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 pipi. Puuu! Wybuchło! Wybuchło, nie żyjemy! Nie żyjemy, wybuchło! Wybuchło! Wybuchło!
Pan bardzo egzotyczne imię.
Powiem panu tak, no... Wiele się wydarzyło, tak? Moja matka zaszła w ciążę z delfinem.
O, no.
Tak właśnie na tym morzu, tak? Ja teraz... No wspaniała, wspaniała to była podróż. Uwielbiam. Papugę miałem też swoją... W sensie ja sam byłem papugą. Właśnie adwokatem, ale stwierdziłem, że to nie dla mnie, tak? Dobrze.
Dobra, to nie.
Się ustawić pod biurkiem. O tam, tam.
Pod biurko mam wejść? No ty jesteś normalny?
Nie,
Człowieku, flirtuj trochę z wyczuciem, dobra?
Uspokój się, uspokój się. Przy biurku. Plecami do mnie.
Ale jesteś ostry, kocie.
Rozstrzelam cię.
Ale jaja. No jak na tego adwokata przystało. Ty mnie chcesz
No toż kur...
To jest adwokat gangster,
Ej, a widziałeś, co tam leci? Pa. Bomba.
No to czerwony, czerwony. No i co, szyby przyciemniamy pewnie.
Blisko, a tak daleko.
No tak blisko, tak daleko, no.
Niech pan się zatrzyma. Wysadzę nas.
A pan sobie, znowu jaja ze mnie robi?
Nie, Wysadzę nas.
Czy ja mam znowu zadzwonić po agentów? Znowu mamy zrobić to samo co ostatnio.
Jadłem! Jedzenie!
Normalny?
Jedzenie!
Karma, co? Karma. Aha.
Dobry.
Pan też tu ten? Zajebać mu?
Nie, pan może, pan może.
Dobra.
Przepraszam. Kurwa, noc jest, nie widziałem cię, sorry.
Dzwonię.
Mogę u pani... Adwokatem chciałbym zostać. I pani...
Pan powtórzy.
Ona chyba mi nie pomoże.
Co? Widzie! Wy! Leci! Wi! Kliknąć?
No. Ty jesteś nienormalny jakiś.
Zobacz, jakie logo. Polecam. U, tam. Ach, tam mój dyd. Weź te kulki. Twoja stara też mi tak mówiła. Tak. No. Wy też oglądacie dupę kota? Jak po defekacji? Mnie to trochę podnieca.
Rozumiem, że ja nie jestem aż tak wybitną jednostką, żeby spotkać taką drugą, mnie to było wykonalne.
<laughs> Nie no, jesteś git, jesteś git.
Git? Jestem git?
Werbki by dziś siadły. Siada to mi twoja stara na petardzie.
Christo.
Historia się powtarza u każdego wędkarza. Każdy taką zna. Znam też taką ja.